A więc witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W sumie przez noc to tylko przeszedłem sobie tu, dorobiłem sobie troszeczkę tych, bo tak a propos poprzedniego odcinka. Tu zbudowałem sobie taką małą wieżyczkę, bo tutaj się kręciła taka mała horda dookoła, więc ich musiałem wyklepać normalnie z broni. I co się jak dla mnie dziwnego okazało, co nie wiedziałem, to to, że o czwartej się otwiera kupiec. Ja cały czas byłem przekonany, że kupiec się otwiera później. A tu patrzcie, jaka niespodzianka. Dobra, sobie od razu oddamy u niego tą misję, co mamy.
Well, didn't we agree your first job was going to be free?
I oczywiście weźmiemy sobie od niego to i od razu dawaj mi robotę następną, w miarę najbliższą, jaką masz.
Hang on, this is all I can spare. I don't like you. Get moving, jackass.
Taka by się nam przydała. Ja rzucę sobie szybko tylko okiem, bo ostatnio pamiętam, że był taki delikatny problem.
Just don't pay by the hour.
To sobie będę musiał przyciszyć. Że był delikatny problem chyba z muzyką.
Money talks, bullshit walks.
Jest czwarty dzień, no to my jeszcze nas on nie dotyczy, że tak powiem.
Just get the fuck out of here.
Aha, i chciałem u niego sprzedać te pozostałe rzeczy, co tutaj mam. W ogóle to jest tak, patrzcie, że mamy strój drwala i ten jest lepszy niż ten, co my mamy, więc my go od razu oddamy. Przejrzeć towar.
You want something?
Tak, to. To bym też sprzedał. Resztę sobie możemy, myślę, zostawić i rzucić okiem jeszcze przed tym takim finalnym oddaniem. Czy jest tu coś, co by się nam przydało? Sztuka górnicza, złota rączka, złota rączka. Wytwarzanie narzędzi naprawczych. Dobra, wiecie co? Kupię dwie takie książki. Wzmocnioną amunicję już można brać. Czyli już się może powoli coś dać. Już, że tak powiem, robić. Słoik miodu też może byśmy kupili, bo wiecie co? Nigdy nie wiadomo, ja tyle tych rzeczy rozwalam.
Man, I treat you that good and you don't even fucking tip me.
Tak, ja tyle tych rzeczy rozwalam, a i tak dalej nic z tego niestety nie wychodzi. Teraz pytanie jest takie, czy to nie jest znowu ten sam dom, w którym byliśmy? Nie, to jest dom dalej. Więc ja zrobię tak, że szybko pooddaję też tutaj te moje rzeczy. Aha, jeszcze dorobiłem drugą skrzynię, jak możecie zauważyć. Tak, to bym chciał oddać i to też bym chciał oddać. Dorobiłem tu drugą skrzynię, bo już się nie mieściłem z tymi moimi rzeczami. Więc będę musiał teraz szybko zawijać w tamtą stronę i myślę, że się po prostu zobaczymy już na miejscu. Dosłownie co mogę powiedzieć, to widzę, że tego kupca bardzo interesuje ten obszar, ten tutaj właśnie przy tej rzece, czy tam jeziorku, czy co to jest. Bo w sumie cały czas nas wysyła w tą stronę, żebyśmy tutaj szukali tego. Patrz, o, jest w końcu, to jest przy chyba, to jest, nie wiem, 10% jest na szansę, że to wydropi? Albo mniej? Dobra, zrobimy standardowo, szybko przelecimy sobie to od razu na tym. Nie mam żadnych strzał, no nie mam. Tutaj widzę, że Marlenka leży. Ty, no ale ja normalnie myślałem, że ją będę już z tego, że tak powiem, silnego ataku zabijać od strzała, ale widzę, że nic z takich rzeczy nie ma. A, no i patrzcie. No teraz dzięki temu, że to znaleźliśmy, to to możemy naprawić. Wiem, że to pewnie było mało opłacalne, zaraz ktoś mi napisze w komentarzach, ale mniej, a nie mniej, jak to mówią, nie? Coś tu jest jeszcze ciekawego dookoła w okolicy? Nie ma. A tutaj jest jeszcze skrzynka na listy, którą kurczę zrypałem, bo od niej powinienem tutaj zacząć.
Tak mi się wydaje, bo one mają właśnie tych Lucky Looterów. Co prawda tą akurat książkę konkretną mogę sprzedać. To ja mogę zrobić z strzały. Kamienna strzała, potrzebujemy małego tego. O, tu chodzi kura. Jesteśmy gdzieś w stanie jeszcze z czegoś tu wykminić trochę kamyków. Tak, jesteśmy w stanie spod tego, spod bitki, czy jak to się tam nazywa. Tak, i dzięki temu się wyrobi nam 6 strzał, a my będziemy mogli się tu wpakować. Tu mamy drzwi zablokowane, ale widać tam gościa. Dobra, zmień mi strzały na te. I przeładuj mi. Ja jestem ciekawy, czy ja będę go w stanie stąd zdjąć. Najlepiej by było chyba z tego, ale chyba się może nie udać. O, jednak się udało. Tylko pytanie, czy on będzie biegł tu w tą stronę. Tak jest, biegnie. No i nawet zginął. Jest tu ktoś jeszcze leży, ktoś, coś. Bo jak będziemy wchodzić przodem, to zrobimy takiego trika, że widzicie, no ten już leży na przykład, nie? Tu są jakieś szmaty. Tak, i on stał tutaj, myśmy go zdjęli. Tam stoi na przykład drugi gościu. Oczywiście musiałem nie trafić. Tak, tam stał drugi gościu bardziej chciałem powiedzieć. Aha, ja już akceptowałem misję. Kurczę, myślałem, że nie akceptowałem jeszcze. Bo widzę, że mam znajdź te zapasy, a te zapasy się tylko świecą w momencie, kiedy macie misję aktywowaną. No dobra, zobaczmy, czy tutaj ktoś siedzi. No, o dziwo, nie. Nie gadaj. W sumie zamiast z tym z młotkiem to powinienem chodzić z tym, nie? Tylko bardziej jest chodzi o to, o to się też w miarę przyda, żebyśmy rozwalali te rzeczy tu. Tak, ta kamienna strzała, ten gościu co ją dostał. No, gościa akurat nawet go nie słyszałem. Ten jest właśnie pod tym względem taki dziki, że on nie wydaje dźwięków. A laptop? Można go zepsuć? Trochę stali z niego wypada, bo nie mam na razie czymś, żeby go rozebrać. No tak byśmy mieli z tego części elektroniczne. Kawiarka. Ma kawę? Od jakiegoś czasu kawiarka nie zostawia już tych. Kiedyś było tak, że kawiarka zostawiała... O, tu są jeszcze stoliki do zabrania. Kiedyś było tak, że kawiarka zostawiała... O, plecak. Kawiarka zostawiała po prostu kawę, nie? A teraz jest tak, że ona nie zostawia kawy. Dobra. Dobra, oni pewnie się tu będą wybierali do mnie. Na pewno przez tamte drzwi się wybierają, widzę. Dobra, więc my musimy tu podejść, żeby to przyblokować. To jest tylko jeden gościu? Słychać, jakby ich było więcej. No, jak nic słychać, jakby ich było więcej. To chyba, że gdzieś na dole są jeszcze.
Dobra, najwyżej szybko przejrzymy to, co tutaj jest i się zawijamy. Kurczę, ale oni mnie przestraszyli, goście. Dobra, ty, jeszcze jeden tam chyba szedł, nie? Wyglądało, jakby szedł jeszcze jeden, właśnie. Hej, hej, hej. Ten jakiś ma, co to jest? Mega rush. Dobra, spokój się. Jeszcze jednego chyba słyszę. Syczy gdzieś. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy gdzieś na dole. <clears throat> Najwyżej szybko przejrzyjmy te książki. Teraz postarałem się akurat, nie wiem, czy widzieliście, że postarałem się patrzeć, czy akurat danej książki nie mamy. Tutaj nic ciekawego nie ma. W toalecie oczywiście nic ciekawego nie będzie. Tak samo tu powinny być takie bardziej tematyczne, mi się wydaje, <clears throat> rzeczy by było lepiej niż takie ogólne, jakie na przykład my możemy zobaczyć. Dobra, tego gościa nie będę otwierał, ale tu mamy, to mnie interesuje. O, to jest coś, co mnie interesuje. Czwarty poziom tego. Nie, już mam. Mam, to dobra. <clears throat> No jest tutaj co ciekawego? Niestety nic. Czasami fajne rzeczy. O, aha, a tu jest jeszcze to, co ja muszę zabrać. No i dobra, misja zrobiona. Tu się słyszę gościu jakiś klepie na dole, ale on nas nie interesuje w ogóle. Nawet nie wiem, gdzie się klepie. Patrzcie, jak jesteśmy przeciążeni. 11, 11, o 11. Więc musimy, zanim się gdzieś wyniesiemy dalej, musimy zrobić małe czyszczenie. Glina mi na pewno nie jest potrzebna, to też nie, tamto chwilowo też nie. Tego nie korzystam, z tego nic raczej nie zrobię. No i dobra, już mamy trójkę tylko. Ziemniak, no to takiego ziemniaka to sobie możemy zjeść. To też mi się nie przyda i to też mi się nie przyda. Dobra, wracam do kupca. <clears throat> A jeszcze tylko myk jeden taki. Zanim polecimy, to tak, to. Zapisz orientacyjny. Byliśmy tu już, zrobiliśmy to w poprzednim odcinku. Tu byliśmy tutaj teraz. W sumie to ładniejsze tutaj, nawet ogrodzone widać, że było. Dobra, lecę. Widzimy się już u kupca. Dobrze, że jeszcze w takim razie przed kupcem załatwmy sobie te tutaj rzeczy. Czekajcie, nie to kliknąłem, tylko to. I tak samo zrobimy tutaj z tym. I tak samo to na pewno niech zostanie, to też. A resztę w sumie moglibyśmy opchnąć. Nie, to też musi zostać w takim razie. Żelazny bełt. Strzałę sobie tą jedną zostawimy. Ona jest jedna załadowana, ale jedną sobie zostawimy. Oddamy kupcu, co jest. I zobaczymy, czy to już jest teraz ten moment, w którym on nam da i szukanie następnego kupca, i ten, i Rower.
Now that I'll sell you goods, trust me, you picked the wrong end of my.
Czy to jest już tu? Jest misja w ogóle na zwęglone miejsce, tak wam mogę powiedzieć. Moglibyśmy wziąć amunicję, ale mamy dopiero wczesny czas, żeby ten, więc czasopismo o wytwórstwie mi się wydaje, że będą lepsze. Tak, pozbądź się zombie 840 na zachód, Shaun Hack.
Well, come to think of it, better not fuck this up.
To sobie ogarniemy, ale jeszcze od razu przejrzyjmy towar.
I'll cut you fuck's sake, what is well, how about you buy ass right out of my store?
Aha, czekaj, bo tak, to byśmy sobie przejrzeli. Tak, mamy 3, tutaj mamy 6 i tutaj mamy... Możemy zrobić prymitywny łuk wyższej jakości.
What's the matter? Can't buy what you're looking for.
Dobra, to byśmy sprzedali, reszta musi zostać.
Don't let the door hit you on your way out.
Dobra, ale jeszcze może byśmy sobie ogarnęli u niego jakieś książki, bo ogólnie docelowo jakby w tej serii chcę po prostu zdobyć wszystkie książki, jakie mamy, nie?
Whatever you better be selling, 'cause he's another dumbass like you.
Więc tak, tylko oczywiście my nas nie stać w sumie na żadne, po 480 kosztują, to nawet nie mamy o czym tu myśleć.
I'd tell you to go fuck yourself, but you did that, you didn't
Mamy punkty do dodania na bank. Tak, mamy 2 punkty do dodania i one by weszły nam ładnie tutaj w to, żeby zwiększyć naszą percepcję do 7 poziomu i dzięki czemu możemy to w sumie wszystko z tych rzeczy będziemy mogli robić na fulla. Tak mi się właśnie coś czuje. Punkt zbiórki jest 800 metrów. Czekajcie, bo to mi nie jest na razie potrzebne i to resztę tak już moglibyśmy gdzieś tu wyrzucić. Miałem nadzieję, że to już teraz będzie ten moment, w którym da nam motor, ale widać, że niestety to nie jest to. Tak, tu byśmy sobie odłożyli te dwie rzeczy, chociaż ta pewnie idzie tutaj. Tak mi się czuje, tak. I teraz jeszcze patrzcie tutaj w tych misjach, parę się udało zrobić. Zapoluj za zwierzę dla mięsa i innych zasobów. Bierzemy. To akurat siadło nam z zabiciu wężów, nie? Pozyskaj trochę gnijącego mięsa za pomocą dowolnego noża. No tak, zabijałem te ptaki, czy coś takiego, to to się nam odblokowało. Plus tutaj mamy drzewa, tak jak mówiłem wam wcześniej, że w nocy zbierałem drzewo, no to proszę bardzo, następny 1000 expa drzewa nam tutaj siadło. I oczywiście widzicie gliny, jakieś żelazy, potas, łupek bitumiczny i to wszystko tutaj postarajmy się, że tak powiem, zrobić, nie? Tutaj czas nam rośnie z tego. Krwawy księżyc jeszcze żadnego nie mieliśmy i tutaj to mówię, że zabiliśmy węże. No to zabiłem 4 węże. Nic więcej, że tak powiem, nie zabijałem. Tak, jeszcze tutaj musiałem w to wejść. W sumie z ciekawości, czy mamy coś, co mi zwiększy jakby prędkość, z którą tam będę biegł, bo to by mi się przydało. Ale oczywiście nic takiego nie mamy. Na przykład by było dobre, jakbyśmy mieli kawę albo jakąś potrawkę, ale my żadnej potrawki nie mamy. W sumie to możemy zjeść tak tylko, żeby się zapełnić. No i dobra, myślę, że znowu się będziemy widzieli od razu w tamtym miejscu. Wiem, że to tak trochę przeskakuje, ale dla mnie takie biegnięcie, żeby po prostu biec, jest troszeczkę bez sensu. Ja tak po drodze, wiecie, zbieram sobie tutaj jakieś materiały i tam drzewo.
Głównie drzewo. Czasami, chyba że trafię na ten właśnie ten wiecie, kołek. Tak w sumie tylko, czy to nie jest tą samą stronę, co ja... Nie, myślałem, że to jest tą samą stronę, co byliśmy kiedyś. No i mówię, że zbieram sobie te w poszukiwaniu miodu, bo jeżeli mnie któryś zatruje, to ja jestem w stanie go wtedy szybko to zatrucie, w sensie tą infekcję zjechać, nie? Ale tak jak mówię, szansa, że to kurde gówno wypadnie, jest jakieś kurczę 10%, no albo nawet i mniej. Patrzcie, na przykład tu stłukę, one się same z siebie respią, no i oczywiście, że nie ma, nie? Żadnych takich kwiatków na błoci chryzantem tego nawet nie zbieram, bo tego jest tu wszędzie, multum rośnie. Więc no, co jedyne, co jeszcze mogę powiedzieć, to się strasznie dużo zaczęło robić tych takich gości biegających szybko, nawet w ciągu dnia. I to się zaczyna robić powoli niebezpieczne. Oczywiście planuję wybudować sobie domek, w sensie domek, no zacząć jakąś konstrukcję, tak jak kiedyś tam robiliśmy. Coś mniej więcej w ten deseń, co robiłem właśnie ostatnio, tylko może nie takie duże na sam początek, bo to jednak czasu trochę zabierało. No i właśnie myślę, czy też tym razem nie zrobić tego właśnie na tym biomie zimowym, bo tak ja ogólnie lubię takie zimowe biomy, jak mogliście zauważyć na przykład z Valheim albo z innych tam klimatów. Mnie akurat te zimowe biomy strasznie mi się podobają, więc tak sobie myślałem, że właśnie byśmy się tutaj wzięli. Dobra, zanim się z tamtym uporam, nawet nie będę się z nim uporawał, bo to nie ma żadnego sensu, nie? Dobra, lecimy. Widzę, że to znowu jest jakaś kurczę hawira i też tu jest jakieś jeziorko. I tak samo widzę tutaj to rośnie wszystko jak tam. Oczywiście samo się zaakceptuje? Nie zaakceptowało się samo. My z jednym strzałem sobie możemy. O, widzicie? Pyk. To jest właśnie tyle, co my możemy zrobić z jedną strzałą. Możemy być sneaky. Możemy być bardzo sneaky. Tutaj widzę, że nic ciekawego z tego nie wypadło. Szkoda, że nie możemy sobie więcej tutaj tych strzał robić, bo w sumie nie możemy. Nie, nie mam kamienia. Mhm. Dobra, dobra. Co wy myślicie, że jestem z pierwszej łapanki i takie proste rzeczy na mnie tutaj zadziałają? No na pewno. Idziemy dalej. Schody do góry. Tu trzeba uważać na te szmaty. Tak, widzimy, że tutaj to jakby... O, tu chyba siedzi ktoś, nie? No, widać, że nie, ale tutaj ktoś jest na bank. Tak, tutaj mamy gościa, którego my sobie ładnie zdejmujemy. I pyk, i typa nie ma. I robimy sobie dalej tutaj przeszukanie kuchni. Jest troszeczkę jedzonka, tu też jest troszeczkę... O, i patrzcie, jest nazwęglone mięso. Możemy je użyć dwa razy, woda nam spadnie. Tak, jeszcze raz? Nie, jeszcze jedno potrzebujemy, bo na to jest chyba... Nie, patrzcie, widzicie? Misja zjedz zwęglone mięso została wykonana, więc my odbieramy sobie nagrodę za tą misję. Tu szybki look. Czy jest coś ciekawego? Tutaj też nic widzę nie ma. Kuchnię całą przeszukaliśmy. To sobie też pozbierajmy. Tego się nie spodziewałem, że tu leżą. No ale trudno.
No nie gadaj, że ty tyle przeżyjesz. Mam za mało staminy na walenie z włóczni, albo mam mało, mało zadaję, strasznie mało muszę zadawać z tych zwalenia z włóczni, coś mi się wydaje. Dobra, to się nauczmy, tego się nauczmy. Tu pewnie będzie jakiś ptak. Mam dziwne przeczucie, że tu może być ptak. Tak, tu trzeba uważać, bo podłoga. Tam na bank siedzi w środku ząbek. I jeszcze u góry są, widzę. Ej, chłopaki, no spokojnie, przecież mnie wystarczy dla każdego. Dobra, zamknę tu sobie drzwi. Mam strzały? Mam, więc mogę sobie w nich powalić. O, trafił mnie przez ten, co jest ciekawe. Chyba że ptak, jednak nie. Dobra. Dobra, bo ja nie chcę mi się z wami za dużo bawić. Wiem, że mógłbym to zrobić inaczej. Ale już, ej. No, padaj. Padaj i ty też padaj już, bo nie mam się czasu z wami bawić, chłopaki. No stamina. Pyk. No i tu trzeba uważać na podłogę. Z tego względu, że podłoga to jest do dupy i jak widzicie, możemy w łatwy sposób spaść. Sklep z bronią. Nic ciekawego. Tutaj jest troszeczkę amunicji. I u góry widzę nic chyba nie ma, poza tutaj jest jakiś plecak, tak? I jakaś jest tutaj czapeczka. I co to nam daje? Pozyskane z drewno nam to zwiększa. To? No to nic ciekawego, ale to możemy w takim razie zjeść. No i dobra, lecimy na zewnątrz. Opa. Aktywować sobie tutaj misję jeszcze raz. I zrobimy to tak, może już nie tak sneaky jak przed chwilą, bo nie mam strzał, niestety. Więc musimy to zrobić jakoś inaczej. Patrzcie, tu leży gościu, tutaj oczywiście stare śmieci, które są do zabrania. Tu nic więcej ciekawego nie było. Tak samo tu widzę wszystko pozamykane. Teraz tak, tutaj nic nie ma. A nie, tym razem tu siedzi. Wcześniej nie było. Dobra, to jest zabrane. Tu biegał gościu. To ona była za niego w takim razie. I nic tutaj wiele więcej ciekawego widzę nie ma. Toaleta. I tu siedzą, nie, nie? Tak jest. Mało zadaję, strasznie muszę zadać mało A mogę sobie zrobić włócznię lepszą? Włócznia? To się nazywa? Kamienna? Nie, dalej jest pierwszy poziom włóczni. Dobra, to jest tylko wyczyść obszary. Kurczę, wyczyść obszary. Więc my po prostu idziemy do góry. Przeładowujemy sobie broń. Oni sobie siedzą tu u góry. No, tam gościu wyjdzie. Tu widzę, gościu też wypadł. Mało ma strasznie tych pocisków ta broń.
No patrz, nie mogę go trafić. Dobra, dostał strzała. Jeszcze przeładujemy to raz i już normalnie ich robimy taką. Pyk, jeszcze jeden tu jest gościu na bank. Ale chyba spadł na dół, na to wychodzi, tak? A, spadł na dół, tam siedzi tutaj. Jimmy. No właśnie, żebyś tu za dużo się nie rozpędzał. Ja pierniczek, ja nie lubię takich rozwalających się podłóg. Jeszcze jakby one gdzieś wpadały, no to jeszcze, ale tak. Dobra, trzeba to szybko przebiec i tutaj pozabierać. Oczywiście working stuff nas najbardziej z tego wszystkiego interesuje. Z tego względu, że tu są rzeczy do budowy, a jakie my będziemy potrzebowali. No i od razu rzućmy też okiem, czy tutaj nie ma gdzieś tego plecaka albo nic, co by się nam mogło przydać. Że tak powiem. Oczywiście nic za dużo nie zobaczymy, więc pewnie nic nie ma. Więc dobra. Myślę, że ja się będę zawijał do siebie do kupca. A oddamy już u niego tę misję pewnie w następnym odcinku, bo tutaj troszeczkę już czasu minęło, a też nie chcę bez sensu przedłużać, że tak powiem, odcinków. No nie? O, patrzcie, jeszcze poziom wbiłem. Łopatę na drugim poziomie znalazłem. Tego się możemy nauczyć i bierzemy łopatę na drugi poziom. Poziom ochrony lekkiego, premia do łupów. O tak, to jest coś, co mnie interesuje. Plus mamy opcję noktowizora, a możemy ją założyć? Tak, jesteśmy w stanie ją założyć. Zarąbiście, mamy opcję noktowizora. Tylko jest tak, ja bym chciał... Tak, tylko to będzie problem, bo nie mam miejsca na tyle modyfikacji. To też bym chciał zmodyfikować i wyjąć i włożyć sobie łopatę. Zmodyfikuj łopatę. Załóż to, ok. Jest tu coś z tych rzeczy, co jest lepszej jakości, co mógłbym zmodyfikować? Tak, ale to nic mi nie daje. Dobra, tak jak mówię, ja się będę zawijał tutaj już powoli do kupca i się spotkamy u niego już w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do następnego odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!